Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katecheza o wierze. Jak się słyszy coś takiego, to prawdopodobnie człowiek już myśli, no dobra, ile mogę tego wysłuchać. Średni czas słuchania i oglądania filmów na YouTubie to są 3 minuty. Co zrobić, żeby teraz zachęcić kogoś z Was do posłuchania do końca tego, czym chciałem się podzielić? Otóż na temat wiary napisano mnóstwo książek. Całe Pismo Święte nie tyle mówi o wierze, co jest na niej oparte. Dzisiaj chciałem się podzielić właściwie dwoma kluczowymi, początkowymi myślami. Pierwsza jest taka: co to w ogóle jest wiara? Bardzo często mówi się o wierze, bazując na tym, no co mówią ludzie. Czy wierzysz? On wierzy, a on nie wierzy. I dokonujemy takich właściwie tylko dwóch podziałów. Wierzący i niewierzący. No to tak jakbyśmy dokonywali podziału jogurt malinowy i brak jogurtu malinowego. No przecież są jogurty truskawkowe, waniliowe i różne inne. Więc ta wiara może być jakaś, może być mocna, słaba, ale może być też skierowana w tę stronę, może w tę, a może w zupełnie inną, może w zupełnie błędną stronę. No taka może być wiara. Nie jest to jedyny i główny podział wierzący lub niewierzący, ale podział, jaka ta wiara jest, skąd się bierze, jak ją rozumieć. Najlepiej podzielić się tym, co o wierze mówi ta księga, która do wiary zachęca, czyli Biblia. Pierwsza taka główna myśl. Wiara w ujęciu biblijnym nie jest czymś takim, co często spotykamy tutaj w naszym społeczeństwie, w naszym środowisku, czyli jakąś świadomością, że gdzieś ktoś chyba, raczej prawdopodobnie jest. Istnieje. Może gdzieś. Wiara w ujęciu biblijnym nie jest filozoficznym zastanawianiem się, czy istota najwyższa, czy stworzyciel tego wszystkiego istnieje, Czy nie istnieje? Nie no, od tego są jakieś książki filozoficzne, w których ludzie zastanawiają się, jak ugryźć ten temat. Czy można w jakiś sposób w ogóle zbliżyć się rozumowaniem do tego, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje. To już filozofia. Słowo Boże, używając tutaj różnych hebrajskich sformułowań, mówi o wierze jako zaufaniu. Abraham jest takim przykładem. Zaufał Bogu i wyruszył. Żydzi nie podejrzewali nawet, nie myśleli w ten sposób, żeby w ogóle kwestionować istnienie Boga. Zresztą w tamtych czasach każdy z narodów wierzył w Boga. Wierzył w istnienie Boga. Wierzył, że jakiś przecież musi istnieć. W ogóle samo słowo niewierzący pojawia się bardzo późno, jeśli się nie mylę, dopiero XVII-XVIII wiek. Wcześniej w wielu językach tych najstarszych słowo niewierzący nie istniało. Ale bardzo często słowo wierzący dotyczyło właśnie uznawania, że ten ktoś gdzieś jest i mniej lub bardziej czegoś od tego naszego życia oczekuje. Albo chce, żebyśmy coś w nim zmienili, albo chce, żebyśmy coś zobaczyli w życiu Boga. Słowo Boże mówi o wierze jako o zaufaniu. Kluczową tutaj postacią rzeczywiście jest Abraham, do którego Bóg przemówił i powiedział: Abrahamie, Abrahamie. No, on tutaj nie miał totalnego zdziwienia. Nigdzie nie czytamy, żeby on się zastanowił: Boże, to Ty istniejesz? Ten głos oznacza, że On naprawdę istnieje, że to jest faktem, że Stwórca świata jest. Nie. Nie czytamy o żadnym przebudzeniu się do sformułowania a jednak ktoś jest. No bo skoro gada, skoro mówi, skoro i wzywa po imieniu, no to istnieje. Nie, nie, nie czytamy o żadnym zaskoczeniu Abrama, o żadnym zdziwieniu. On tę wiarę miał już od dawna. Czyli to, że Bóg istnieje, to był standard. Oczywiście, że istnieje. Bo skąd by się wziął świat? Skąd by się to wszystko wzięło? I tu jest to, że Bóg właściwie powinien przyjść, no i poklaskać temu Abrahamowi. Nie, no brawo, brawo, uznajesz, że jestem, uznajesz, że przecież ktoś ten świat musiał stworzyć, że ktoś musi go prowadzić. Brawo, brawo, brawo Abrahamie, no brawo, to jest właśnie to, na co czekałem. No jesteś już gość, po prostu wierzysz, że ja istnieję gdzieś tutaj bardzo blisko. No brawo, brawo. Nie.
Bóg przychodzi, żeby zachęcić go do wiary. Wiary rozumianej nie jako uwierz, że ja gdzieś istnieję, tylko do wiary jako zaufanie. Pójdź tam, gdzie ci wskażę. Czy coś się zmieniło od tamtego czasu? I teraz nagle przeskok, XXI wiek, czy też czasy Jezusa jeszcze, cofnijmy się. Czy coś się zmieniło? Jezus przychodzi i podchodzi do uczniów nie po to, żeby porozmawiać, słuchajcie, jak tam jest z waszym istnieniem w osobowego Boga, który stworzył świat. Wierzycie, że ktoś taki istnieje? Jezus nie zadawał takich pytań. Jezus podchodził do uczniów i to On był pomysłodawcą, czyli tym, kto inicjował, mówiąc, pójdź za mną. I uczniowie nie zadawali pytań, no ale zaraz, zaraz, zaraz. Kim ty jesteś? W ogóle dlaczego ty przychodzisz do mnie? No, kto cię posłał? Proszę udowodnij, że jesteś posłanym przez Boga. No tak robili uczeni w piśmie, tak robili ci, którzy uważali się za takich mądrych Żydów. Ale to właśnie o nich Jezus powiedział, że oni są niewierzący. Że oni tylko uznają, że On gdzieś istnieje, ale oni Bogu nie ufają. Jezus przychodzi mówiąc, chodź za mną. A gdzie mieszkasz? Chodź, to zobaczysz. Zostaw sieci. Zaufaj. A teraz, zarzuć sieci. Zaufaj, chodź ze mną. No ale gdzie ty mieszkasz? Synowie Zebedeusza. Pójdźcie, a zobaczycie. Nie? To nie było tak, że słuchajcie, pomysłodawcą pójścia za Jezusem byli uczniowie. Czyli oni sobie tak siedzieli. Okej. Mówi, że jesteś Jezusem, tak? No to przekonaj mnie, żebym poszedł za tobą. Przekonaj mnie. Powiedz mi, jakie będziesz robił cuda. Czy to będzie wystarczająco przekonywujące? Będzie rozmnożenie chleba? Ile będzie rozmnożeń chleba? Ile chlebów dla ilu ludzi? Czy to będzie naprawdę spektakularne, przekonywujące? Kiedy uzdrowisz niewidomego? Kiedy uzdrowisz głuchoniemego? Kiedy on w ogóle nie chodzi od dziecka? O, proszę. No. Czy pochodzisz od Boga? Kiedy on wstanie? W ogóle jest to możliwe? Opowiedz, to może za tobą pójdę. Nie. Nie ma żadnych warunków. A my dzisiaj robimy właśnie ten błąd. Ja nie wiem, księża, katecheci, cały czas, ale może uwierz w tego Jezusa. On naprawdę zrobił bardzo dużo cudów. Wiesz, ile cudów? O, popatrz, pierwszy cud, o, jak powiedział tutaj, żeby zarzucili sieci, to złowili mnóstwo ryb. O, widzisz? A zaczął i to naprawdę było dużo ryb. Albo taki cud, taki trochę inny. Jak przyszedł do synagogi i powiedział, że Na mnie spełniły się słowa proroctwa, czyli że ja jestem posłanym, oczekiwanym Zbawicielem, Mesjaszem, to przeszedł pomiędzy tymi, którzy chcieli go właśnie zrzucić ze skały. To nie był cud? Nie. No więc, no, chyba, co? Warto, nie? Warto uwierzyć Jezusowi, bo walczy o to, żeby cię przekonać, nie? No nie. Nie. Myślę, że u początków właśnie tego, o czym mówi Biblia, o wierze jako zaufaniu, jest zobaczenie tej ważnej rzeczy. To nie. Ja jestem taki wspaniały, że powiedziałem Bogu, będę w Ciebie wierzyć. Okej. Pójdę za Tobą. Cieszysz się? Nie, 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 nie. Nie jesteśmy tacy piękni i wspaniali, że łaskawie wybraliśmy Jezusa. No Jezu, no po prostu, no cieszysz się? No każdy by się cieszył. No jak się nie cieszysz, że ja idę za tobą? No chyba się cieszysz, nie? No bo chyba ci na tym zależało, nie? Ty mnie przekonujesz, a ja za tobą idę. No właśnie nie. Jezusowi zależało na tym, żebyś zaufał. Żebyś zrobił pierwszy krok. Z takim przekonaniem, jakie się da odnaleźć. Ale żebyś dał drugi krok. Żebyś w ogóle zaczął się uczyć zaufania. Może nie jesteś w 100% przekonany, że ten świat w taki od razu przemyślany sposób został stworzony przez Boga. Może masz kupę wątpliwości. Jezus czeka na pierwszy krok zrobiony z zaufania. Wiara jako ufność. I wiara. Ogromny temat. Nie jako wiara w coś, w kogoś. No bo tak, to wierzy też diabeł, nie? Przecież diabeł jest doskonale przekonany, że Bóg istnieje. No przecież wiedział, od kogo odchodzi, nie? Diabeł jest przekonany, że Bóg istnieje. Ale chodzi tu o wiarę jako pójście. Jako, no, nie mam uczuć takich, euforii nie mam. Ale pójdę. Ale zaufam. A, jeszcze ważna rzecz. I pociągnę do tego wszystkiego moje życie. Wiara to nie jest coś takiego, że ja poczułem coś, albo nic nie poczułem, tylko no tak coś mi się chce mi się tak uwierzyć po prostu, że ten Bóg jest naprawdę Bogiem, nie? Nie, nie, Jezus mówi tak.
A teraz to wszystko, co tam miałeś z tyłu za sobą, albo nie wiem, przed sobą, to coś, co się nazywa życiem, do mnie ciągniesz. Czyli wierzysz? To zaufaj, że ja się zajmę tym czymś, co się nazywa twoje życie. A nie, że to będzie wyglądało tak, że Jezu, wierzę w Ciebie. I wiesz co? A to jest moje życie. To tak, poznajmy się, Jezus, to ja, wierzący w Ciebie, a to moje życie. Miło było poznać. Dzień dobry. Ale nie, nie. No nie, nie, nie. Kiedy mówimy wierzę, to w tym momencie się odsuwamy i mówimy Jezu, a teraz to coś nazywane potocznie, codziennie moim życiem, to Ty mi to poprzestawiaj, Ty mi to poukładaj tak, żebym ja mógł ufać Ci każdego dnia. Żebym ja mógł w tym, co robię, szukać Twojej woli. Nie w tym, czego nie robię. Żebym mógł szukać, co powinienem zrobić. Poddać życie, a nie mózg, który ma tylko powiedzieć wierzę, ufam. Nie. Ja mam poddać mu życie, moje decyzje, moje nałogi, moje palenie, moje kłamanie, moje mówienie o kimś. Albo ktoś jest bardziej winny ode mnie. Nie? Ja mam mu podać moje słowa. Mój pomysł na rozmawianie z drugim człowiekiem. Mój pomysł na czepianie się. Jacy ci inni ludzie są naprawdę gorsi ode mnie. Nie? Jezus prosi, bym uwierzył, poddając Mu to wszystko każdego dnia. No i cóż, i tak naprawdę, zobaczcie, ale właśnie wtedy zaczyna się wiara. Moja babcia robiła fantastyczne, słuchajcie, pyzy. Pochodzę z Poznania i tam na święta tak babcia robiła zawsze, babcia Cecylia, pyzy, pyzy drożdżowe. W niektórych rejonach Polski po prostu to się nazywa jakoś parzańce, w różny sposób. Po prostu w moim domu nazywało się to pyzy drożdżowe. Babcia robiła to w określony sposób. Miało to tutaj ten przepis swój początek. Babcia brała mąkę, brała drożdże w odpowiedniej temperaturze, przygotowaną wodę, to mieszała, trochę cukru, trochę soli. Później było uroczyste obserwowanie, wszyscy żeśmy stali, pomagali. Ten był odpowiedzialny za tam przesypywanie mąki, ten za przygotowanie szklanki, którą oczywiście babcia fenomenalnie odciskała te kształty tych przyszłych pyz. Później mówiła, no woda się już zagotowała.
I jak już ciasto wygarowało, było już odpowiednio grube, czyli te drożdże tam popracowały nad tym ciastem, żeby miał smaczne jedzonko, to wtedy babcia mówiła, czas już wrzucić na gotującą wodę. Wtedy był garnek przykryty taką jakąś siateczką zrobioną z gazy, jakiejś tutaj higienicznej, jakiejś takiej lekarskiej, nie wiem jak ją inaczej nazwać. I wtedy wrzucało się na tą gazę te pyzy i one rosły. I zrobienie tych pyz miało swój początek. Dlaczego my uważamy, że tak, przepisy mają swój początek. Sznurek, no naprawdę ma swój początek. A wiara nie. A wiara po prostu, no tak, no wierzę. Wierzę. A potrafiłbym powiedzieć, od kiedy wierzę? Co się stało? Czy był jakiś początek tego, że stwierdziłem, ja wierzę, albo ja chcę wierzyć i wtedy się coś zaczęło. A że jestem taki mądry, tak? No to powiedz, Jarek. Dobra. Dobra, oczywiście. Miałem wtedy około 15 lat. Jeden z takich początków, których doświadczyłem w życiu. Ponieważ jest to kolejne słowo, które się wiąże z wiarą. Nie intelektualna świadomość, a wiara się wiąże ze słowem doświadczenie. Nie tylko przeżyciowe, emocjonalne, ale doświadczenie czegoś w życiu. Otóż mam 15 lat, babcia powiedziała, Jarek, posprzątaj tam na tej szafce, bo tam jest taki kurz, no naprawdę, no weź coś z tym zrób, no weź te kurze zamieć jakoś, no czy coś. No i zacząłem sprzątać. Dosyć wysoka szafka, byłem wtedy niski, miałem 15 lat. To był chyba pierwsza klasa szkoły średniej, mierzyłem 1,50 m. Tak, właśnie tak, byłem bardzo niski. I kiedy sięgałem, to coś mi spadło z trzaskiem na głowę. Ale to po prostu spadło mi w taki sposób, że leciała, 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 no i nie widziałem. I uderzyła mnie dokładnie kantem jakaś taka ciężka, dość duża książka. Uderzyła mnie w sam czubek tutaj głowy, no sprawiając ból. Automatycznie coś tam syknąłem, nie wiem, czy jakieś tam wiązankę rzuciłem, ale podniosłem. Wcale nie z uśmiechem, och, cóż to uderzyło mnie. <laughs> Nie, byłem wściekły. Podniosłem, było napisane Pismo Święte Nowego Testamentu w tłumaczeniu z języków oryginalnych.
Nigdy w życiu nie otworzyłem wcześniej żadnego Pisma Świętego, żadnej innej Biblii. To był pierwszy raz. No, otworzyłem. Co to w ogóle jest? Otworzyłem na chybił trafił i akurat natrafiłem na taką historię, gdzie Jezus obmywał uczniom nogi. No oczywiście święty Piotr mówi: Panie, nigdy mi nie będziesz obmywał nóg, ty jesteś nauczyciel, zbawiciel, a ja tutaj rybak i pewnie brudne nogi, no weź, co ty mi będziesz robił, to służący robią. Jezus mu mówi: jeśli ci tego nie uczynię, nie zrobię, nie będziesz miał udziału ze mną. No i Piotr się rzuca tam. No to nie tylko nogi, ale ręce i głowy, Panie, całego umyj, umyj, proszę cię, proszę cię, proszę cię. No zamknąłem to i pomyślałem, nie mam najmniejszego pojęcia, o co tu chodzi. Księga mycia nóg. Księga dziwnej pokory, nauczyciel myje, ten się wzdraga. O co tu w ogóle chodzi? Zamknąłem. Ale ta myśl mnie nie opuszczała. I to był mój początek. Tej nocy nie spałem. Nikt mi nic nie kazał przemyśleć. Nie było: Jarek, będziesz katechetą. Obowiązkiem katechetów jest przemyśliwanie tego, o czym mówi Pismo Święte. Już zaczynasz myśleć. Kiedyś będziesz uczyć religii. Nie. Po prostu coś mnie zaczęło nurtować. No, wierzę. No, babcia chodziła do kościoła, mama, tata, wszyscy dookoła. Ja też. A ja nie czytałem dotychczas żadnego zdania z Pisma Świętego. I dlaczego w mojej rodzinie w ogóle nikt o tym nie mówi? Te pytania zaczęły mi się kołatać. Oczywiście doprowadziły mnie do tego, że zacząłem to Pismo Święte sam otwierać. Umówiłem się z osobą, która wiem, że czyta to Pismo Święte regularnie. Siadłem, otworzyłem i powiedziałem: weź mi powiedz, o co tu chodzi. Jak to zacząć czytać, bo ja w ogóle tego nie czaję. A coś mnie po prostu wewnętrznie niepokoi, tak, niepokoi, że ja chcę to poznać. No i to był pewien początek. Myślę, że Pan Bóg tak zapukał, a wtedy zapukać, jak zapukam w telefon, to wtedy. Jarek, poszukaj czegoś. I to był pomysł Boga. Nie wymyśliłem tego. Odkryłem to i ja na to odpowiedziałem. <clears throat> I tu zaczęła rosnąć moja ufność. Poszukiwałem, odpowiadałem, czytałem. Ostatnio mi się pytał jakiś uczeń. A skąd pan wie? Przeczytał pan całe Pismo Święte? No tak, przeczytałem. A zna pan na pamięć? Nie, nie znam. No to co? <laughs> No, całego Pisma Świętego obecnie na pamięć nie da się poznać, ale da się mu zaufać i odkryć, że to Jezus ma pomysł na początek mojej wiary. I może taka główna myśl. Pomyślę, czy ten początek mojej wiary, wiary jako zaufania, a nie tylko wiary jako świadomości, tylko wiary jako zawierzenia, zaufania Bogu, weź, weź moje życie, a ja Ci zaufam w nim. Czy on już nastąpił, ten początek? Czy może jeszcze nie?